Witam Was, ryby. To jest dla Was czytanie na luty 2024. Zobaczymy, co się będzie działo u Was, jakie są energie. Już coś chce mi wypaść. Trzy karty. <clears throat> Królowa Pucharów, Król Mieczy i Dziewiątka Mieczy. Dobra. Wyzwania. Dwójka Pentakli. Przyczyny. Podstawa. Pustelnik. Przeszłość. Czwórka kijów. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Piątka pucharów. Najbliższa przyszłość. Czego będziecie doświadczać? Sprawiedliwość. Wy w tej sytuacji. Cesarz. Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Siódemka kijów. Czego nie widzisz w tej sytuacji? Czego nie dostrzegasz? Trójka kijów i potencjalny wynik. Jak to się może zakończyć? Dobra, dwie karty. As mieczy i ósemka pucharów. Ok, zobaczmy, co mamy tutaj pod spodem. Dziesiątka pucharów. No dobra, zobaczmy, ryby, co się tutaj dzieje. No, mamy parę, mamy królową pucharów, Twoją energię i króla mieczy. Często ten król mieczy jest wodnikiem, ale to może być ktoś, kto ma taki logiczny charakter. No i dzieją się jakieś sprawy, bądź dotyczące Was wspólnie, bądź między Wami, które tutaj przynoszą sporo stresu. I mam wrażenie, że ta sprawa już jakoś tam narosła, szykuje się jakieś rozwiązanie i być może cała ta sytuacja, która teraz pokazuje taką kulminację, kiedy już ten stres doszedł do naprawdę wysokiego poziomu, coś tutaj musi się przeładować. Myślę, że jest też jakaś niechęć do zmiany albo Nie do końca tak jakby chcemy przejść do jakiejś właśnie zmiany, bo ta dwójka pentakli, która się tutaj pokazuje jako Twoje wyzwanie, dwójka pentakli często mówi o tym, że dużo się dzieje, jeszcze decyzja nie została podjęta i trochę tu, trochę tam, pełne ręce roboty, ale tak naprawdę szykuje się jakaś zmiana, jakiś przełom, bo to zawsze jest właśnie ten symbol nieskończoności, który napędza tutaj sytuację, natomiast nie wybraliśmy jeszcze kierunku. Mamy tutaj jakby dwie opcje, które szacujemy, które tak jakby pokazują to niezdecydowanie. I mam wrażenie, że ta zmiana, która musi tutaj nastąpić, jakaś decyzja, być może jakaś rozmowa pomiędzy tymi partnerami, albo wspólnie podjęcie jakiejś decyzji, mam wrażenie, że takich poważnych, no jest tutaj dla Ciebie wyzwaniem, może też być jedynym rozwiązaniem, tak? Rozmowa, postanowienie, co robimy i no, trzymanie się tego planu, bo mam wrażenie, że jest tutaj dużo takiej nocy i takiego niewiadomego. Mamy tą piątkę pucharów, która mówi o tym, że no, z czymś się trzeba pożegnać. To jest też ten Twój kierunek działania, że jakby wiemy, co nie wyszło, nie wszystko stracone, bo zawsze w dwójce pucharów, w piątce pucharów jest właśnie ta dwójka pucharów, która jeszcze została, tak jakby tu są inne kierunki. I tarot też Ci pokazuje właśnie tą trójkę kijów, że tak jakby są jeszcze tutaj jakieś inne kierunki, inne rozwiązania, których no, na dzień dzisiejszy nie widzisz, bo to jest trójka kijów, nowy kierunek, ale właśnie towarzyszy tej karcie optymizm, wyczekiwanie na okazję i taką gotowość odważną do tego, aby pójść w jakąś nową drogę. Myślę, że na razie sytuacja pokazuje, że stresujesz się tym, co może jakby przynieść przyszłość, co będzie, a co będzie jak wtedy. Także przygotowujesz się na różne scenariusze. Ta dziewiątka mieczy pokazuje taką głowę pełną myśli. Może być to też taka karta problemów ze spaniem i w nocy tak jakby analiza wielokrotna i mielenie tego samego tematu. No, mam wrażenie, że ten pustelnik tutaj znowu jest takim myślicielem, poszukującym odpowiedzi, ale właśnie pomiędzy tymi partnerami albo dotyczy sprawa Was obydwojga. Tu może być też jakieś wielkie marzenie, które jest właśnie w tej Królowej Pucharów i pragnienie spełnienia jego.
Przeszłość pokazuje fajną energię. Mamy też tą dziesiątkę pucharów, więc ja myślę, że tutaj jest jakaś dobra podstawa, jakaś dobra przeszłość, czy jeżeli chodzi o tych partnerów, bądź jakiś dobry czas, który mamy za sobą. Właśnie w tej czwórce kijów, dziesiątce pucharów, no ale tak jakby coś tutaj trzeba postanowić. I mam wrażenie, że być może boisz się tej decyzji, boisz się, co przyniesie jakby ten nowa sytuacja, ponieważ ty w tym miesiącu jesteś tym cesarzem i on jest bardzo odpowiedzialny za wszystkich. Cesarz również dla mnie pokazuje się często jako taka ważna życiowa decyzja, która zostaje z nami na następną dekadę. I no, cesarz ma tutaj duże takie poczucie odpowiedzialności za innych. Jest to też ważna osobistość, wymaganie szacunku, rozegranie sytuacji. I może tutaj chodzić również o jakieś aspekty prawne, bo ta sprawiedliwość, która się pokazuje, mam wrażenie, że trochę rozgoni tą sytuację jakiejś niepewności. Być może jest to decyzja właśnie takiego przywrócenia równowagi i sprawiedliwości dla Twojej sytuacji. No, jeżeli tutaj coś niedobrego się dzieje w relacji, to mam wrażenie, że te karty pokazują, że zostaną powzięte decyzje. Decyzje, które mają tutaj właśnie zaprowadzić jakiś porządek, bo sprawiedliwość czasem pokazuje się jak jakieś ultimatum albo właśnie takie oddzielenie prawdy od fałszu, od tego, co mówimy, a od tego, co robimy. Także mam wrażenie, że tutaj ta sprawiedliwość pokazuje jakąś decyzję, jakieś wyjaśnienie również. No, może to być takie wyjaśnienie bądź jakąś taką klarowność sytuacji prawnej. No, otoczenie pokazuje nie za dużo wsparcia, trzeba tutaj powiedzieć, bo siódemka kijów mówi o takim odpieraniu jakby jakichś ataków być może, odpieraniu jakiejś negatywnej energii, albo po prostu życiu w własnej bańce według własnych zasad. Siódemka kijów raczej jest taką kartą, że za bardzo tego wsparcia z otoczenia nie ma. Raczej ktoś ma swoje poglądy, swój sposób widzenia i jakby trzyma się od reszty z daleka. Więc mam wrażenie, że może tutaj być, jeżeli są jakieś aspekty prawne, które próbujecie we dwójkę rozegrać, bo tutaj wcale nie musi być jakiś konflikt pomiędzy tymi partnerami. Oni się tutaj mocno pokazali, I no, jest jakiś problem, który próbujemy rozwiązać, ale ta sprawiedliwość raczej dla mnie w tej siódemce mieczy pokazuje, że albo potrzebna jest silna decyzja, albo tutaj jakiegoś nie ma wsparcia prawnego, tak? Tak jakby nikt nie pójdzie nam za bardzo na rękę, bo takie są zasady. W zależności od tego, jak właśnie to czytanie się dla Ciebie przedstawia. Myślę, że w ogóle dużym plusem tutaj jest to, że mamy tego cesarza. Cesarz często się pokazuje jako mąż, jako właśnie taka głowa rodziny, ale Ty jesteś tutaj tym cesarzem w tym czytaniu, więc mam wrażenie, że to Ty rozdajesz tutaj karty i podejmujesz bardzo takie działania przemyślane. Pod spodem mamy też tego mędrca, pustelnika, więc mam wrażenie, że masz tutaj dużo doświadczeń i no, jakiejś takiej wiedzy, żeby to jakoś dobrze rozegrać całą tą sytuację. No, siódemka kijów pokazuje, że raczej nie będzie łatwo, ale cesarz będzie, prawda, przesuwał te pionki na szachownicy po to, żeby tak jakby dojść do tego głównego celu. I czasem może trzeba będzie zrobić krok w tył albo stracić właśnie jakieś pomniejsze straty po to, żeby osiągnąć jakiś główny cel. No i mam wrażenie, że tutaj ta sytuacja pokazuje, że trzeba coś postanowić i być może nawet właśnie cofnąć się o krok do tyłu, żeby jakby wyjść z tej sytuacji. I no, dla Ciebie wyzwaniem jest tutaj to rozważanie, jaki kierunek obierzemy i co zadecydujemy, prawda? Sprawiedliwość mówi, że myślę, że tutaj będziesz miał dużo większą jasność sytuacji, rybo, bo tu będzie albo coś jasno Ci określone, może, prawda, starasz się tutaj o jakiś dokument albo jakieś pozwolenie, zezwolenie. Mam wrażenie, że sprawiedliwość tutaj określi, co jest czym, bo dwójka pentakli też jest taką kartą wyzwania, bo za bardzo nie wiemy, co jest czym. Tutaj jest dwójka pentakli, również jest to karta negocjacji i tak jakby wahania się pomiędzy jednym a drugim, nie podejmowania jakiejś decyzji. Próbujemy utrzymać dwie rzeczy, bo jeszcze nie wiemy, którą chcielibyśmy zatrzymać. I mam wrażenie, że to jest to, co jakby zostało. Natomiast w tej piątce pucharów ciągle mamy to skupienie na tym, co już tak jakby odeszło. Z czym się trzeba tutaj pożegnać, ok?
Sprawiedliwość pokazuje decyzję i jasność w sytuacji. I ponieważ mamy te takie osobistości, tak jakby tu mamy cesarza, czyli takiego prezydenta, tu mamy sąd, czyli wymiar sprawiedliwości. Tu możesz właśnie mieć do czynienia z jakąś ważną sprawą i również może być ten urząd bądź właśnie ta instytucja, która się tutaj pokazuje jako taki cel wyjaśnienia. No, Tarot pokazuje Ci w tej trójce kijów, że są nowe kierunki, są jakieś perspektywy, nie widzisz tego teraz, jakieś nowe rozwiązania i właśnie dlatego tu mi się trochę pokazuje tak jakby trójka, tu mamy czwórkę, więc jakby jak się cofniemy trochę i spojrzymy jakby z daleka, to coś tutaj można jakby nowego osiągnąć. Tym bardziej, że właśnie na tej karcie mamy tak, trzy kije, ale na tym tradycyjnym właśnie tarocie mamy również dwa statki, jako dwie możliwości. I tak samo jak tutaj mamy skupienie na tych dwóch pucharach i na trzech pucharach, które już tak jakby zostały stracone. Więc mam wrażenie, że można tutaj jakoś to jeszcze obrócić na swoją korzyść, ale myślę, że potrzebna jest tutaj decyzja i również jakaś negocjacja, jakieś dowiedzenie się, jakby jakie mamy możliwości, perspektywy, co możemy tutaj ugrać jeszcze. Natomiast jest to trudne. Cesarz ma charyzmę, cesarz ma również doświadczenie, wiedzę. Jest to też silna osobowość, więc mam wrażenie, że tutaj jesteś na silnej pozycji i będziesz umieć tak jakby zobaczyć, co z tej sytuacji można wyciągnąć. Jak się wszystko kończy? No mam wrażenie, że ta jedna myśl, ta decyzja jest tu powzięta. As mieczy mówi o prawdzie, o jasności i tak jakby te schody, które prowadzą tak jakby do jednego punktu. No, czasem as mieczy mówi o ważnej decyzji, o takiej decyzji, która przynosi właśnie decyzji, rozmowie właśnie, która przynosi ważną decyzję i która sprowadza jakieś, rozwiewa jakieś nieporozumienia, rozwiewa również jakieś niewiadome sprawy i wychodzi tak jakby z jedną myślą. Wiemy, co mamy robić. Mamy utarty szlak, wyjaśniony. Tutaj jest, prawda, te matematyczne jakby przepisy i symbole, więc mam wrażenie, że będzie wyjaśnienie takie klarowne, co możemy, czego nie możemy i również myślę, że będzie ułożony plan, tak jak przepisz ten wzór, co mamy robić, żeby Jakby coś osiągnąć, tą jedną wspólną myśl. No i ósemka pucharów, myślę, pokazuje tutaj ruszenie w nowy etap, bądź właśnie porzucenie tego, co już tak jakby się skończyło w tej sytuacji i wyruszenie ku nowemu kierunkowi. Właśnie skupienie na tych dwóch pucharach, które jeszcze zostały. Więc mam wrażenie, że ten miesiąc będzie taki wyjaśniający, również podejmowanie decyzji, bądź dotyczących Waszej relacji, bądź wspólnie omówicie jakiś plan na przyszłość, zobaczycie, co daje się zrobić i taka decyzja zostanie tutaj zadeklarowana. Zobaczmy, co Ci Tarot tutaj radzi. Więc sporo takich wyjaśnień. Mam wrażenie, że one służą właśnie jakiemuś takiemu udaniu się ku jaśniejszej stronie, bo tutaj mamy wszędzie noc. I tak jakby no, w nocy wiadomo, nic się nie dzieje, wszystko jest zamknięte. W nocy również te myśli możemy właśnie rozdmuchać do takiego stresu, do takiego właśnie zbyt dużo mielenia tej sytuacji, natomiast jakaś decyzja i jakaś jasność w sytuacji, mam wrażenie, wskaże Ci tutaj drogę ku temu wschodowi słońca, ku jakiejś jasności. Także myślę, że tutaj dużo się wyjaśni w miesiącu lutym dla Ciebie, rybo. Zobaczmy, co Ci Tarot radzi. Jakie są rady dla ryb? Ok, no dwie karty. Mamy dziesiątkę pucharów, czyli to, co mamy pod spodem, czyli Wasza wspólna rodzina i gwiazda. No, bardzo dobrze te karty się pokazują, bo są tutaj nowe nadzieje. Myślę również, że jeżeli macie coś sobie wyjaśnić, to karta gwiazdy pokazuje oczyszczenie, ale też właśnie takie uzdrowienie, rozłożenie porówno, bo mamy ta karta w tej talii jest bardzo taka symetryczna. Gwiazda mówi o nadziei, mamy te dwa strumienie, tak jakby rozdana jest ta woda porówno. I są tutaj pozytywne perspektywy, więc mam wrażenie, że jeżeli coś się dzieje w Waszej relacji, to taka rozmowa ją wyjaśni, uzdrowi. A jeżeli, prawda, masz za sobą już jakieś dobre 7 lat, no to ta gwiazda pokazuje, że kolejne 7 będzie jakby jest na dobrej drodze, prawda? Jakby potrzeba jest tutaj jakiejś decyzji, jakiegoś rozstrzygnięcia, być może nowego planu działania, ale dla mnie te karty pokazują, żeby jakby mieć nadzieję, bo tutaj sytuację da się uzdrowić, a na razie bardzo się tutaj stresujesz, rybo. Także dla mnie bardzo pozytywne te karty. I znowu pokazuje się ten wodnik, prawda? I ta dziesiątka pucharów, i ta królowa pucharów. Więc tutaj no, pozytywnie te karty się pokazują, że jakby ta przyszłość wygląda obiecująco.
I da się tutaj naprawić. Jest tutaj jakieś właśnie jakieś wsparcie, bo gwiazda często się pokazuje jako takie wsparcie anielskie. To jest często właśnie anioł stróż też. Także myślę, że tutaj dobrze się to wszystko skończy. No i te karty mówią, że da się tutaj wszystko naprawić, uzdrowić. Jest nadzieja. Jak najbardziej dla tej rodziny, dla tej pary i również jeżeli dążysz, prawda, bo mamy tutaj czwórkę, więc to jest jeszcze taki dopiero pewien etap, więc ta dziesiątka jest tutaj jak najbardziej do osiągnięcia. Ważne są też jakieś decyzje, które przybliżą Cię właśnie ku tej gwieździe właśnie. No dobrze, myślę, że te karty tutaj pokazały jakby pozytywny scenariusz, tym bardziej, że gwiazda pokazuje tą noc. I na razie widzisz ją bardzo w taki stresujący sposób, natomiast gwiazda pokazuje, że jest kierunek, w którym trzeba podążać. Na razie go nie widzisz, ale on, prawda, jest, czeka, aż go dojrzysz tutaj, rybo. Także pozytywne czytanie, koniec z końcem. Pozdrawiam Was, widzimy się w kolejnych czytaniach.